Witam serdecznie, mam na imię Joanna. W firmie Mardom zajmuję się koordynacją procesów personalnych. Moja przygoda z Mardomem zaczęła się w 2007 roku. Do firmy trafiłam na stanowisko specjalisty do spraw personalnych. Po 2 latach objęłam stanowisko kierownicze, które z wielką radością piastuję do dnia dzisiejszego. HR to moja pasja, więc dla mnie motywacją do pracy jest już samo to, że mogę robić to, co naprawdę lubię. Nasz zespół to profesjonaliści. Generalnie ludzie młodzi, zaangażowani, pełni pasji, kreatywni. Dzięki temu możemy wdrażać wiele ciekawych interdyscyplinarnych projektów. Od jakiegoś czasu na produkcji wdrażamy narzędzia Lean. Natomiast to, czym ja chciałabym się pochwalić HR-owo, to przede wszystkim systemowe rozwiązania w kontekście polityki rekrutacyjnej, w kontekście polityki wynagradzania i motywowania pracowników, jak również ocenę efektywności ich pracy. Jesteśmy firmą rodzinną. Liczą się dla nas relacje. To, co nas wyróżnia, to indywidualne podejście do pracownika. Troszczymy się o jego rozwój w organizacji, badamy motywację, jak również satysfakcję z wykonywanej pracy. W ostatnim czasie do katalogu narzędzi w ramach systemu motywacyjnego trafił pozapłacowy system motywacyjny. Jest to dodatkowe narzędzie wynagradzania naszych pracowników za aktywności związane nie do końca z ich zakresem obowiązków. Wdrożyliśmy program Kaizen polegający na zbieraniu pomysłów, wniosków optymalizacyjnych od naszych pracowników i pozapłacowy system motywacyjny okazał się doskonałym narzędziem wynagradzania naszych pracowników za innowacje.